Debaty mamy i taty.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w programie Debaty Mamy i Taty będziemy rozmawiać o poszukiwaniu sensu i poszukiwaniu szczęścia. Ja nazywam się Zofia Rogala, a moim gościem jest doktor Anetta Ocytko, pedagog i logoterapeuta, który przyjechał do nas z Wiednia.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Pani Anetto, każdy rodzic pragnie dla swojego dziecka szczęścia. Ja pamiętam ze swojego dzieciństwa, że ym, czasem, kiedy byłam smutna, tak może trochę bez powodu, moja mama mi mówiła: Zosiu, wiesz, co jest najlepszym sposobem na swoje kłopoty? Cudze kłopoty. I zastanawiam się, czy ta recepta mojej mamy w jakiś sposób pasuje do logoterapii. Czy właśnie pomaganie innym może być sposobem na szczęście?
No właśnie, pięknie, naprawdę. Jeśli y, intencją jest to właśnie pomaganie innym, to pięknie, dlatego że y, to prowadzi do obejrzenia się wokół siebie, nie kręcenia się wokół własnej osi, y, tylko też poszukiwania tej przestrzeni i możliwości pomocy, tak? Rzeczywiście pięknie to się wpisuje w logoterapeutyczne podejście. Pięknie się wpisuje dla dorosłych i dla dzieci. Dlaczego? Dlatego, że jak to pięknie Viktor Emil Frankl napisał, im bardziej zapominamy o sobie, poświęcając się innym, poświęcając się na rzecz innych, tym głębsze jest nasze człowieczeństwo. To trochę tak parafrazując Viktora Frankla. Im bardziej zapominamy o tych swoich kłopotach, problemach, jak tutaj pani powiedziała też, a y, jesteśmy w stanie być uważni i otwarci na to, co inni y, przeżywają i czego potrzebują, to właśnie możemy się jak najbardziej kierować ku szczęściu. Jak to zrobić w praktyce? Po pierwsze, warto y, dzieci uwrażliwiać, pokazywać, że są wokół osoby, które może potrzebują naszego uśmiechu, naszej, y, naszej pomocy. Niech to będzie babcia czy dziadek, ale niech to będzie koleżanka czy kolega w klasie, y, czy ktoś z sąsiedztwa, a może po prostu y, takie uwrażliwianie na siebie nawzajem rodzeństwo. W takim, w takim wymiarze y, rodzinnym, domowym. Y, Natomiast obserwuję i obserwowałam przez lata niezwykłe zaangażowanie nastolatków, młodych ludzi w wolontariat. Koordynując koło wolontariatu miałam do czynienia właśnie z pięknymi absolutnie przykładami takiego, takiej derefleksji, takiego odwracania się od swojego egocentryzmu, od Wychodzenia od siebie w kierunku drugiego człowieka i to pięknie właśnie w takim wolontariacie, w pomocy nastolatków na rzecz na przykład dzieciaków ze szkoły podstawowej, w pomaganiu w lekcjach, w odrabianiu zadań, w wyjściu na piłkę czy na spacer z tymi młodymi podopiecznymi. Okazywało się, że taki młody człowiek niezwykle potrafił wyjść od siebie i pomóc innym. I to dawało, okazuje się, właśnie satysfakcję, radość i szczęście.
Jakby z jednej strony mnie to przekonuje, ale z drugiej strony mam taką obawę, czy w ten sposób nie nauczymy dzieci może trochę naiwności? Nie, nie nauczymy je zwyczajnie, jak dawać się wykorzystać?
Otóż nie. Oczywiście jako dorośli towarzyszymy tym młodym ludziom, żeby też e, pokazać im i uwrażliwić na to, tak? Żeby nie e, pozwolić też na wejście w jakieś sytuacje przemocowe, czy właśnie nadużyć w tego typu też w tej przestrzeni. Ale konkretny przykład mogę pokazać dziewczynę siedemnastoletnią, e, która przez długi czas miała właśnie problemy, tak naprawdę kłopoty ze sobą, z jakimś swoim wyglądem. Stojąc przed lustrem ciągle była niezadowolona ze swojego wyglądu, z kolejnego pryszcza na twarzy. I to jakoś zabierało jej bardzo dużo czasu. Została przez koleżanki z klasy zaproszona do tego naszego wolontariatu, do tego koła i do tej pomocy innym. A później okazało się, że jest zapotrzebowanie na kogoś, kto no, potrafi i jakoś orientuje się w chemii. Ona była świetną chemiczką, można powiedzieć, olimpijką. Zaproponowałam jej i poprosiłam o takie spotkanie właśnie z młodszą koleżanką podopieczną naszego wolontariatu, żeby pomogła w lekcjach po prostu. Okazało się, że to było niezwykłe doświadczenie dla niej właśnie. I, i to był ten moment, kiedy ona odeszła od swojego egocentryzmu, skoncentrowała się na tej młodej koleżance, pomogła jej i oczywiście podzieliła się swoimi talentami, podzieliła się tym, co potrafiła najlepiej zrobić, zapominając o kolejnym pryszczu na twarzy, bo nie miało, nie było na to czasu w tym, w czym była mocno zaangażowana, tak? I później w takiej refleksji też sama o tym mówiła, jak bardzo dużo jej to pokazało, jak bardzo dużo jej y, satysfakcji, radości i szczęścia dała właśnie ta udzielana tej młodszej koleżance pomoc. Do tego jesteśmy my jako dorośli zaproszeni, żeby młodym ludziom też pokazywać te możliwości, że oni mogą rozwijać swoją sprawczość, mogą, rozwijając swoje talenty, rozwijać siebie właśnie również poprzez pomaganie innym.
Czyli ona po prostu poczuła się potrzebna, bo nikt inny pewnie z tego wolontariatu nie mógł jej zastąpić, tak? Ten jej talent był tym, co pokazywało, Wow, jesteś niezastąpiona.
To jest bardzo logoterapeutyczne, co pani mówi. Człowiek ze swoim, ze swoimi możliwościami, talentami, jak taki mały puzelek na wielkiej tab- tablicy puzli, jedyny. Ten jeden, jedyny pasuje w to miejsce. W tym momencie, w tym określonym czasie, w tej sytuacji nikt nie mógł jej tam zastąpić. Dokładnie tak. Ona w tamtym momencie zrealizowała ten najlepszy z możliwych sens tamtego właśnie czasu, tamtego momentu jej życia. I to dało jej tę radość i satysfakcję. Dokładnie tak. Ale też pokazało tę jedyność i wy- wyjątkowość.
Czyli tak naprawdę receptą na szczęście nie jest samo szukanie szczęścia, tylko jak to, jak to się dzieje? To przychodzi
Jako dobro dodane, jako wartość dodana, jakby ktoś powiedział, jako produkt uboczny.
dodatkowo.
Szczęście, jeśli realizujemy zadanie naszego życia, jeżeli realizujemy coś z pasją, z zainteresowaniem, z radością, w spokoju, w takim poczuciu też sprawczości i, i stanowienia o tym, jaki będzie efekt, to okazuje się, że niejako obok tego przychodzi wow, to ja jestem szczęśliwy, tak, to mi daje radość, to mi daje szczęście i to jest właśnie to, czego pragnę, tak? Czego, co, co realizuje jakoś moje życie.
Bardzo mi się to podoba, ale myślę sobie też w takim rodzicielskim kontekście, w momencie, kiedy jesteśmy bardzo zabiegani, dużo pracujemy, dużo mamy wyzwań, dodatkowe skupienie się na pomocy gdzieś z zewnątrz może chyba prowadzić do jakiegoś rodzaju wypalenia. Bardzo dużo słyszymy o wypaleniu zawodowym, a ostatnio też o wypaleniu rodzicielskim. Czy to nie jest jakoś związane?
No właśnie, to jest, to jest znowu taka sztuka odwrócenia perspektywy, zmiany perspektywy. Czasem nie dajemy sobie też pomóc. To jest jeszcze druga strona medalu, tak? Jesteśmy zabiegani, rozgorączkowani, biegniemy i z jednej strony, no tak, pomagać jeszcze innym, no skąd ja mam wziąć na to siły, tak? Skąd ja mam na to wziąć przestrzeń? Ale okazuje się czasem tak, że na przykład ktoś chce nam pomóc, a my w tym zabieganiu tego też nie zauważamy. Że ktoś może ze swoją pomocą do nas też chętnie by przyszedł i nie przyjmujemy tej pomocy. To jest sztuka też uwrażliwienia siebie w pierwszej kolejności, a później pokazywania tego bliskim.
Czyli wdzięczność.
Dziękuję. Pięknie, dokładnie. Bo jeżeli my e, jesteśmy zabetonowani na pomoc, to właściwie no, no jak, jak to jest? Jeżeli ja nie przyjmuję pomocy, to też nie umiem w sobie wydobyć takiego choćby odruchu wdzięczności, prawda? I to jest znowu sztuka nauczenia tego, nauczenia Że tam, gdzie nie umiem sobie poradzić, mam prawo szukać pomocy. A jak już znajdę tę pomoc, jestem wdzięczny, czyli znowu wypracowuję w sobie ten element kolejny wdzięczności. A mówiliśmy i mówimy sobie często o tym, że jaki ten piękny, ten świat jest piękny, a my tego nawet nie zauważamy. Warto sobie zrobić może o poranku albo wieczorową porą takie, takie ćwiczenie na uważność dla siebie. Nie wiem, trzy minuty, pięć minut i po prostu zastanowić się nad tym, za co ja dzisiaj jestem wdzięczny. Komu ja dzisiaj jestem wdzięczny? Moment na zatrzymanie się. Moment na uważność dla rodzica. A jeśli rodzic będzie praktykował taki, taką uważność i taką wdzięczność, automatycznie będzie tego uczył dziecko. I tego y, uczą się pedagodzy, uczą się wychowawcy, uczą się rodzice, uczą się dzieci. To jest sztuka. Dokładnie tak. Człowiek, człowiek, każdy człowiek de facto uczy się przez całe życie. A czasem ta uważność jest może większa u, u dzieci. I wtedy to dorosły warto, żeby też tę wdzięczność okazał dziecku.
A, w tę stronę.
Dokładnie tak. Bo jeżeli dziecko otrzyma od mamy dziękuję, a nie będzie, nie wiem, jakaś sytuacja uważana czy uznawana za sytuację, która jest oczywistą oczywistością i powinna się wydarzyć, tak?
Na przykład
Nie wiem, umycie naczyń, włożenie naczyń do zmywarki, wyjęcie i nakrycie do stołu, przygotowanie drobiazgu dla młodszej siostry, tak? Na przykład. I wtedy, jeśli to jest uznawane za oczywistą oczywistość, albo przy, y, dziewczynkę y, miałam dziewięcioletnią w gabinecie, która y, mówi, bo no i ja, ja nigdy nie doskoczę do tego, co mama chce i czego mama ode mnie oczekuje. No bo ona zawsze uważa, że ja źle starłam kurze. Ja przecież pomagam w domu i posprzątałam i przygotowałam i, i w pokoju starłam wszystkie kurze na wszystkich meblach i mama przyszła i powiedziała, że to jest kiepsko zrobione. Ona jest zawsze niezadowolona. Ja nigdy tego nie zrobię tak, jak ona chce. I później rozmawiam z mamą, która mówi, ja sobie w ogóle nie zdawałam z tego sprawy. Ja w ogóle na to nie zwróciłam uwagi. Ona faktycznie to w domu robi, ale dziękuję za to, bo to była rozmowa najpierw z córką, potem z mamą i rzeczywiście e, warto tutaj też uwrażliwiać siebie, tak? No gdzie to dziecko ma się nauczyć, jak nie w domu? Jeśli się nie nauczy w domu, to będzie się uczyło no nie wiadomo gdzie, tak? Jeśli usłyszy takie słowo dobre od mamy, świetnie, albo dobrze to zrobiłaś. Po prostu usłyszy informację zwrotną, której my jako dorośli też oczekujemy, że dostaniemy dobry feedback, tak? No to na tym też będzie budowało swoje poczucie wartości. Mówimy o wspieraniu dziecka w budowaniu tego poczucia własnej wartości. Warto o tym też pamiętać.
To poczucie własnej wartości skojarzyło mi się z tą pierwszą sytuacją, gdzie, gdzie ta dziewczyna licealistka poczuła się potrzebna. Czyli jakbym chciała podsumować naszą rozmowę dzisiejszą, to może nie tyle pomaganie jest receptą na szczęście, ale przynosi szczęście i w praktyce możemy się tego uczyć poprzez szukanie tego, gdzie nasze talenty gdzieś spotykają się z potrzebami świata, ale też patrzenie, co dobrego mnie spotkało i, i dziękowanie.
Doktor Elizabeth Lucas mówi właśnie o tym, że tam, gdzie świata potrzeby spotykają się z moimi talentami, tam, gdzie moje talenty spotykają się z tymi wyzwaniami przychodzącymi ze świata, tam jest moje powołanie, tam jest moje wołanie sensu, tam jest właśnie realizowanie tych zadań. Tak, jak najbardziej to piękne podsumowanie.
Dzisiaj w debatach mamy i taty rozmawialiśmy o pomaganiu innym, o uważności, wdzięczności i sposobach na szczęście. Moim gościem była doktor Aneta Ocytko. Dziękuję serdecznie za uwagę.
Dziękuję serdecznie.
Debaty Mamy i Taty dwa tysiące dwadzieścia trzy. Kampania edukacyjna na rzecz zapobiegania kryzysom w zakresie zdrowia psychicznego u dzieci i młodzieży. Audycja zrealizowana przez Instytut Wiedzy o Rodzinie i Społeczeństwie. Projekt współfinansowany ze środków Wojewody Wielkopolskiego.